Sponsorem generalnym Nowotarskiego Klubu Piłkarskiego Podhale jest firma Wojas. Sponsorem głównym miasto Nowy Targ. Ponadto wspierają nas stacja paliw Circle K Władysława Halczaka przy ulicy Jana Pawła, Bank Spółdzielczy Ziem Górskich Karpatia, firma Janas, Hotel Resort Pieniny, Hotel Ibis Styles Nowy Targ, Yamako, KSM, Almedica, M-Hurt, Betclic oraz Powiat Nowotarski. Sponsorem generalnym Nowotarskiego Klubu Piłkarskiego Podhale jest firma Wojas. Sponsorem głównym miasto Nowy Targ. Ponadto wspierają nas stacja paliw Circle K Władysława Halczaka przy ulicy Jana Pawła, Bank Spółdzielczy Ziem Górskich Karpatia, firma Janas, Hotel Resort Pieniny, Hotel Ibis Styles Nowy Targ, Yamako, KSM, Almedica, M-Hurt, Betclic oraz Powiat Nowotarski.